Domowe chipsy. siedem produktów, z których zrobisz zdrowe chipsy. Wiekszosc z nas uwielbia slone przekaski, które bywaja czestym poczestunkiem podczas przyjec, spotkan ze znajomymi czy seansu filmowego, czy to w kinie, czy w zaciszu domowym. Najczęściej króluja wśród nich chipsy, których sklad zazwyczaj jest pełny niezdrowych tłuszczów i pustych kalorii. Nie każdy wie, że z powodzeniem przygotować można taki produkt samodzielnie w domu z niewielkim nakładem nie tylko czasowym, ale i finansowym. Przeczytaj artykuł i dowiedz się więcej na temat chipsów warzywnych oraz poznaj kilka sposobów ułatwiających ich przygotowanie. Domowe chipsy. Domowe chipsy nie są niczym skomplikowanym czy pracochłonnym. W celu ich wykonania wystarczy odpowiedni surowiec i piekarnik. W efekcie cieszyć będziemy się nie tylko niesamowitym smakiem, odpowiednio skomponowanym przez nas samych, ale także wartościami odzywczymi, które ze sobą niosa, a nie jedynie pustymi kaloriami. Smakołyki takie spożywać można bez wyrzutów sumienia i troski o sylwetkę, gdyż nie tylko są niskokaloryczne, ale nawet zdrowe. Dostarczają witaminy, jak również składniki mineralne, które są niezbędne dla naszego organizmu. W ten oto sposób możemy w pyszny sposób dbać o zdrowie. Przygotowywać je można zarówno w sposób tradycyjny z ziemniaków, jak i różnorodnych warzyw takich jak jarmuż, cukinia, ogórek, marchew, buraki czy seler oraz owoców, na przykład banan, truskawka czy jabłko. Chipsy z jarmużu. Chipsy przygotowywane z jarmużu zachwycili już duża rzeszę osób i często bywali na niejednym stole. Cenione są za ich niezwykła chrupkość, jak i walory odzywcze. Surowiec ten charakteryzuje się bogactwem witamin i składników mineralnych, a tym samym niska kalorycznością. Sprawia to, że staje się one idealna przekaska i alternatywa dla popularnych fast foodów nie tylko dla osób dbających o linię, ale również i o zdrowie. Ich przygotowanie jest niezmiernie proste. Konieczne jest przygotowanie jarmużu, soli morskiej, ulubionych przypraw i dodatków. Według mnie najlepiej smakuje z ostra i słodka papryka oraz odrobina sezamu, oleju rzepakowego. Piekarnik należy nagrzać do około stu pięćdziesięciu stopni. W międzyczasie warzywo umyj i osusz, a następnie wymieszaj z przyprawami, sezamem oraz olejem. Rozluz je na blaszce wylozonej papierem, a następnie umieść w piekarniku i piecz około dziesięć minut, sprawdzając poziom wypieczenia i uważając, by nie przypalić przekaski. Chipsy z cukinii. Chipsy z cukinii smakują wyśmienicie i do tego wyglądają niecodziennie.
W celu ich przygotowania wystarczy zaopatrzyć się w cukinię, ulubione przyprawy, na przykład pieprz, czosnek, sól morska, olej rzepakowy. Przygotowanie nie wymaga znaczących umiejętności kulinarnych. Cukinię potnij w dość cienkie plasterki, cztery do pięciu milimetrów, następnie wymieszać z przyprawami i olejem. Chipsy rozluz na blaszce wylozonej papierem do pieczenia równomiernie w pojedynczej warstwie, tak by każdy doskonale się dopiekł. Piekarnik nagrzej do około stu stopni Celsjusza, a następnie umieść w nim blaszkę z przekaskami. Piec powinny się około jeden przecinek pięć godziny, jednak po około połowie czasu warto przemieszać je i obrócić na drugą stronę. Co jakiś czas można także spryskać je woda w celu uniknięcia spalenia. Pod koniec pieczenia pamiętaj, by sprawdzić, czy stopień wypieczenia jest dla Ciebie idealny. Jeżeli nie, pozostaw je na dłuższą chwilę w piekarniku, a następnie ciesz się smakiem. Chipsy z batata. Batat zyskuje coraz większą popularność w naszym kraju. Niezwykle często proponowane są rozmaite dania, placuszki czy frytki z ich udziałem. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, że równie dobrze, jak zwykle ziemniaki nadaja się one właśnie do przygotowania chipsów. Ich przygotowanie jest w zasadzie identyczne jak tych powyższych. Wystarczy pokrojone w plastry bataty wymieszać z odrobina oleju oraz ulubionymi ziolami czy przyprawami, a następnie piec je w około sto siedemdziesiąt pięć stopniach przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, co chwilę sprawdzając stopień wypieczenia. Z powodzeniem można użyć warzywa bez obierania go ze skórki, gdyż nada ona nie tylko ciekawego wyglądu, ale również dostarczy większych ilości składników odżywczych. Chips z jabłka. Chips z jabłka to inna nieco odmiana suszonych jabłek dodawanych często do różnego rodzaju kompotów. Idealna kompozycja będzie ich polaczenie z aromatyczna przyprawa, cynamonem. Takie przekaski uwielbiane są zwłaszcza przez dzieci. Do tego będą potrzebne jabłka, cynamon, odrobinę galki muszkatolowej, sok z cytryny. Podobnie jak w innym przypadku cała filozofia przygotowania polega na polaczeniu ze soba składników, rozmieszczeniu równomiernie na blaszce wylozonej papierem w pojedynczej warstwie, a następnie umieszczeniu w piekarniku nagrzanym do stu dwudziestu stopni na okres około czterdzieści do dziewięćdziesięciu minut, w zależności od grubości plasterków i preferowanego stopnia chrupkości. Bardzo dobrym wyjściem jest dokładne wcieranie przypraw w strukturę jabłka, co zagwarantuje jeszcze mocniejsze wrażenia smakowe. Chipsy marchewkowe. Marchew zyskuje coraz większą popularność w przygotowywaniu zamienników popularnych fast foodów. Znane doskonale są frytki przygotowane z udziałem tego surowca.
Chipsy z marchewki to przekaska o niezwykle intensywnej barwie i bardzo przyjemnym smaku, który wzbogacić można poprzez użytek ulubionych ziół i przypraw. Tak samo, jak w innych przypadkach, by je przyrządzić, wystarczy wymieszać cienkie plasterki warzywa z przyprawami oraz olejem i piec w około sto czterdzieści stopniach przez około trzydzieści minut. Po tym czasie należy odstawić je do ostygnięcia, dopiero wówczas nabiora chrupkości. Chipsy z selera. Seler to kolejne warzywo korzeniowe idealnie nadające się do różnego rodzaju przekasek, także chipsów. Podczas przygotowywania pamiętać należy o obraniu selera, a następnie pokrojeniu, podobnie jak w innych przypadkach, na równomierne i cienkie plastry. Znakomicie smakuje z dodatkiem imbiru, choć sprawdza się tutaj wszelkie przyprawy. Wymieszane z olejem i przyprawami plasterki umieszcza się w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni i całość piecze około piętnaście minut, po czym pozostawia do wystudzenia. Dbać należy o to, by nie przypalić swojej przekaski, gdyż taki produkt nie nadaje się już do spożycia oraz cechuje nieprzyjemnym gorzkim smakiem. Podsumowując, chipsy przygotowane z warzyw i owoców w zaciszu domowym są idealna przekaska nie tylko dla osób dbających o linię, ale także wszystkich tych, dla których ważne jest zdrowie. Danie takie zaserwować z powodzeniem można również dzieciom, dla których może być to idealnym pomysłem na przemycenie do diety pewnych ilości witamin i składników mineralnych pochodzących z produktów roślinnych. Niekoniecznie chce spożywać one surówkę, ale chipsy z pewnością zjedza z apetytem. Wyroby te cechują się również aromatycznym smakiem, który ściśle podporządkowany jest do indywidualnych preferencji osób przygotowujących. Bez wątpienia jest to produkt wart wlaczenia do swej racji pokarmowej i zastąpienia tego kupowanego w sklepie, pełnego pustych kalorii.